Co?
Tylko że wiesz, co jest najgorsze?
Że wiesz, w dupę wjeżdżają.
Nie, to już tam chuj, bo to na starcie kary są, nie?
No.
Ale oni mają o wiele lepsze bolidy.
No chuj, nie?
No ty zapierdalasz, to widzisz, w polskim grę, ale czwarty dojechałem, nie?
No.
Ja ten z McLarenem cały czas walczyłem.
Kurwa, widziałeś? A ty z prawej, nie? Ja cię od razu wyprzedziłem na lewą stronę i chuj, w dupę wjechali mi. To normalnie mnie obróciło na pierwszym zakręcie.
O, Lotusa mam.
Caralho.
A ja?
Troca a pista, mané.
Williamsa.
Troca a pista.
Calma, meu filho.
Porra. Ô Felipe, troca essa porra aí, cara.
Calma, cara, você tá mexendo nas paradas aí.
Silverstone jeszcze nie jechałem.
Joga pro lado, cara, lá.
Nie, to Australia, Melbourne.
Bota pro lado, cara. Red. Aí agora.
Nie Melbourne.
Mogę wybrać. Williamsa mi dali chuj.
No Williamsa, bo widzisz, już sobie powybierali, nie?
Austrália por. Ele mudou.
A Williams był dobry, pamiętam, wtedy mi się fajnie jechało, lepiej niż Forcingu.
Pô, desempenho do carro, mané. Bota igual, mané. Desempenho do carro. Se nego botar, vier com outro carro, tá fudido, mano. Por isso tem nego que tá andando devagar aí, mano.